Czy własny sklep razem z reklamami Google Ads może pobić sprzedażą nasz sklep na Allegro? No, oczywiście, że może, są takie sklepy, ale nie będzie to łatwe, o czym przekonamy się dzisiaj na audycie konta Google Ads. Zapraszam. Cześć, tutaj Hubert, zgłosił się do mnie Karol, jeden z widzów kanału, z prośbą o audyt. Karol prowadzi sklep, w którym sprzedaje materace do nosidełek, do łóżeczek, do wózeczków dla dzieci i pisze tak. Z Google Ads ruszyliśmy dziesiątego listopada i to się akurat tak składa, że dzisiaj jest dziesiątego grudnia, więc dokładnie miesiąc później. Także nie tak dawno temu. Działamy już na innych platformach, także chcieliśmy ruszyć również i tutaj. Chcemy dywersyfikować źródła zamówień i ostatecznie zrobić tak, aby własny sklep był największym. Sprawdziłem, Karol działa również ze swoim sklepem właśnie na Allegro i jeżeli dobrze zakładam, to tak jak innym sprzedawcom na Allegro, doskwierają mu bardzo wysokie prowizje na tym portalu. Tak jak wielu innych sprzedawców, prawdopodobnie próbuje rozkręcić swój własny sklep, żeby obniżyć te koszty ponoszone przez platformę i żeby więcej zysku zostało w jego kieszeni. Idźmy dalej. Karol pisze tak. W listopadzie mieliśmy na przykład typ dopasowania jako przybliżone, to prawdopodobnie chodzi o jakąś kampanię tekstową. Od grudnia już dopasowanie do wyrażenia. Kampania jest podzielona na dwa typy. Bestsellery, produkty wybrane przez nas, to jest chyba ta kampania tekstowa, a także kampania produktowa, wszystkie produkty zaciągnięte ze sklepu na Shopify. Ok. Konwersja jest mierzona na trzy typy. Realizację płatności, dodanie do koszyka i zakup. Od pierwszego grudnia niestety dopiero, czyli wcześniej te zakupy nie były rejestrowane. Budżet na kampanię jakiś tam jest przeznaczony. Kombinowaliśmy też ze zmniejszeniem C P C na kampanii produktowej. Obecnie wynosi czterdzieści groszy za kliknięcie, wcześniej było pięćdziesiąt groszy za kliknięcie. Zobaczmy więc, co się dzieje na koncie reklamowym. Mamy tutaj dwie kampanie. Patrzę na ostatnie trzydzieści dni, czyli od tego właśnie dziesiątego listopada, kiedy kampanie zostały stworzone. I tak, kampania produktowa i kampania tekstowa na bestsellery. Kampania produktowa ma strategię manualne C P C, kampania na bestsellery, ta tekstowa ma maksymalizację liczby konwersji. Ciekawe, czemu nie um, maksymalizacja wartości konwersji, ale idźmy dalej, zaraz sobie do tego wrócimy. E, no i tak, C T R na kampanii produktowej bardzo fajny, powyżej dwóch procent, to już jest taki porządny C T R na kampanii produktowej. Na tekstowej sześć procent to jest taki ok, jeżeli chodzi o sklepy. Bardzo duża różnica w C P C dla kampanii produktowej, dla kampanii tekstowej, czterdzieści groszy, tutaj złoty sześćdziesiąt, osiemdziesiąt konwersji tutaj, sześćdziesiąt konwersji tutaj i wszystkich konwersji jest tyle samo co konwersji, co jest dla mnie dosyć podejrzane, ale zaraz to sprawdzimy. Współczynnik konwersji bardzo wysoki, siedem procent, siedemnaście procent. Wartość konwersji akurat bardzo niska, więc ten R O A S jest poniżej jednego. Dobra, nie podobają mi się te konwersje. Zobaczmy, co tam się dzieje. Ten współczynnik konwersji jest bardzo wysoki, a R O A S jest bardzo niski. Więc zobaczmy, co tam się dzieje w konwersjach. Dobra, Karol pisał o tym, że mają trzy rodzaje konwersji. Pierwszy to jest zakup. Konwersja na wczytanie strony ukośnik checkout ukośnik C N. Ustawiona jako podstawowa.
Ok, czyli prawdopodobnie mierzymy po prostu przejście do strony z potwierdzeniem złożenia zamówienia. Można tak robić, chociaż raczej proponowałbym mierzenie po prostu zdarzenia purchase. Um, wszystkich konwersji było dwadzieścia w tym czasie, wartość tych konwersji to jest osiemdziesiąt złotych bez jednego grosza. To nie brzmi jak poprawna wartość sprzedaży. No nie wierzę, że dwadzieścia sprzedanych produktów dało nam osiemdziesiąt złotych przychodu i uważam, że to nie jest chyba przypadek, że to jest praktycznie bez jednego grosza cztery razy więcej niż te wszystkie konwersje. Wydaje mi się, że coś tu jest nie tak z wartością tych mierzonych konwersji i być może jest to dlatego, że mierzymy po prostu wyświetlenie strony tej checkouts, a nie mierzymy wartości konkretnych transakcji. Jeżeli tak jest, no to to jest bardzo duża rzecz do poprawy, no bo nie jesteśmy w stanie tak naprawdę zmierzyć skuteczności naszych kampanii. No wiemy, ile tych zakupów było, ale nie wiemy, na jaką kwotę. Więc to nam będzie bruździć przy wszelkich optymalizacjach pod R O A S, pod wartość konwersji i tak dalej. Dobra, druga konwersja to jest dodanie do koszyka. Ona też jest na wyświetlenie strony ukośnik cart. No i tu jest moje pytanie, czy każde dodanie produktu do koszyka na sklepie no, przenosi użytkownika na stronę cart. Jeżeli tak, no to okej, to tu można powiedzieć, że mierzymy każde dodanie do koszyka, no ale w niektórych sklepach, nawet bym powiedział, że zwykle jest tak, że kiedy dodajemy coś, klikamy coś, żeby dodać do koszyka, no to gdzieś tam się pojawia u góry, że produkt został dodany do koszyka, ale wcale nas do tego koszyka jeszcze nie przenosi, więc możemy w ten sposób gubić część tych konwersji, no ale to już pytanie do Karola, jakiego sklep jest skonfigurowany. Tych konwersji było siedemdziesiąt trzy o wartości dwieście dziewięćdziesiąt jeden i sześć groszy. To też jest praktycznie cztery razy więcej niż wszystkie te konwersje i też nie brzmi to jak wartość wszystkich produktów dodanych do koszyka. No nie wierzę, że siedemdziesiąt trzy produkty dodane do koszyka dały nam wartość w sumie tylko dwieście dziewięćdziesiąt jeden złotych. Tu też bym się pochylił nad tym, czy ta wartość jest mierzona poprawnie. I trzecia konwersja, rozpoczęcie realizacji płatności, również wyświetlenie podstrony checkouts, również jako podstawowe, trzydzieści osiem konwersji o łącznej wartości sto pięćdziesiąt jeden złotych siedemdziesiąt groszy. To też brzmi jak cztery razy więcej, cztery razy więcej, czterokrotnie większa wartość niż liczba wszystkich konwersji. Um, no i nie podoba mi się to. Nie podoba mi się to, że te konwersje nie mają poprawnie mierzonej wartości. Nie wiem z jakiego powodu, ale coś tu jest ewidentnie nie tak. I nie podoba mi się też to, że wszystkie trzy są ustawione jako podstawowe i dodane jako domyślne cele konta. To znaczy, że wszystkie kampanie optymalizują, optymalizują się pod te trzy konwersje. Czyli jak popatrzymy sobie w widoku na przykład kampanii czy jakiegoś pojedynczego produktu i zobaczymy, że on miał, nie wiem, pięć, dziesięć, piętnaście konwersji, to my nie wiemy, czy to jest pięć, dziesięć, piętnaście zakupów, czy to jest pięć, dziesięć, piętnaście dodanych do koszyka, a może jakiś miks tych dwóch, co zupełnie rozjeżdża nam możliwość optymalizacji tych kampanii pod faktyczną skuteczność. Zalecam jak najszybciej to uporządkować, tak żeby tylko zakup był jako podstawowa konwersja. Te dwie pozostałe możemy oczywiście mierzyć, ale jako dodatkowe, które nam będą dawać informacje, a niekoniecznie będą, będziemy się chcieli pod nie optymalizować, no i koniecznie poprawić mierzenie wartości tych konwersji. Dobra.
Wrócę do widoku kampanii. No i teraz jest dla mnie oczywiste, dlaczego tutaj jest ustawiona maksymalizacja liczby, a nie wartość konwersji. Dobra. Rzućmy sobie okiem jeszcze na tę konwersję. Ja sobie tu włączę segmentowanie po działaniu powodującym konwersję. Zobaczmy, która z tych kampanii, jakie te konwersje generuje. Dobra, kampania produktowa tych zakupów miała jedenaście z osiemdziesięciu jeden. No to jest niecałe piętnaście procent. A kampania ta tekstowa na bestsellery tych zakupów miała dziewięć z sześćdziesięciu czterech. No to też jest około piętnaście procent. Dobra, czyli jak za chwilę będziemy patrzeć na skuteczność tych kampanii poszczególnych produktów, to po prostu musimy brać piętnaście procent z tej wartości, którą widzimy. Dobra, nie jesteśmy w stanie nic powiedzieć o R O A S-ie, ani o wartości konwersji, no bo ta wartość jest źle mierzona. Współczynnik konwersji, jeżeli sobie to podzielimy na, na właśnie około osiem, no to tu nam wychodzi mniej niż jeden procent. Trudno powiedzieć, czy to jest dobra wartość, czy nie, bo nie znamy R O A S-u. Tutaj na kampanii tekstowej, o, to byłoby około dwóch procent, co byłoby już ciekawsze. No. Dobra, zobaczmy, co się dzieje wewnątrz tych kampanii. Wejdźmy w kampanię produktową. Mamy tu jedną grupę reklam, do której mamy dodane wszystkie produkty. Ja nie lubię tego typu ustawienia, bo mamy to wrzucone wszystko do jednego worka i nie widzimy, które kategorie produktów, które produkty na naszym sklepie sobie radzą lepiej, które gorzej, które są bardziej popularne, które mniej. Tutaj mamy wszystko w jednym, no i tak naprawdę nie wiemy, których produktów dokładnie te statystyki dotyczą. Musimy sobie wchodzić głębiej, więc zalecam, żeby to chociażby rozbić na tutaj. Niech to będzie sobie nawet wszystko w jednej kampanii. Tu jest sto siedemdziesiąt trzy produkty w sumie, więc to nie jest aż tak dużo, to może siedzieć w jednej kampanii, ale zalecałbym chociaż tutaj to rozbić, żebyśmy mieli to wyszczególnione konkretne pozycje, mniej więcej tak jak mamy to w nawigacji na sklepie. Jeżeli w nawigacji na sklepie mamy materace i ochraniacze na materace, to żeby to były dwie osobne pozycje tutaj. Dobra, przejdźmy sobie do wyszukiwanych haseł, zobaczmy, na jakie hasła pojawiały się reklamy w tych ostatnich trzydziestu dni i posortuję to sobie po wyświetleniach. Dobra, mamy tak, materac do łóżeczka turystycznego, materac do dostawki, Kinderkraft to jest prawdopodobnie jakaś nazwa marki czy nazwa modelu, materac do dostawki, do łóżeczka, do gondoli, dla niemowlaka, ochraniacz na materac. No i właśnie, mamy tutaj razem ochraniacz na materac i materace. Fajnie by to było mieć rozdzielone. Materac Chicco Next to Me, fajnie, bo to już jest jakiś konkretny produkt. Materac do dostawki Chicco, super. Ok. Dobra, to jest pierwsza dziesiątka. Ja jeszcze sobie rzucę okiem powiedzmy na kolejnych dwadzieścia. Czy nie zobaczymy tu jakichś śmieci? Ok, tu jest fajne jakieś wykluczenie, zobaczyliśmy. Prawdopodobnie jest to jakiś model, którego um, nie mamy na sklepie. Materac do dostawki Lionello, materac do łóżeczka sto dwadzieścia. Fajnie. Widzimy tutaj sporo konkretnych haseł, takie, które dotyczą konkretnej marki, czy konkretnego produktu, konkretnego wymiaru. Materac do łóżeczka sto dwadzieścia na sześćdziesiąt, materac do dostawki Lionello, materac do Chicco Baby Hug. Te hasła zwykle będą konwertować z dużo większą um, prawdopodobieństwem niż takie prostsze hasła, jak na przykład materac do wózka czy materac do kołyski. One też są fajne, one nie są jak najbardziej śmieciowe, ale przede wszystkim chcemy widzieć te konkretne, to one będą nam przynosić najwięcej konwersji.
Dobra, przejdźmy sobie jeszcze na same produkty. I jak tutaj sobie posortujemy po wyświetleniach, to tak, pierwsze, co mi się rzuca w oczy, to jest bardzo dużo identycznych wręcz zdjęć i nie wiem, czy to są różne warianty tego samego produktu, czy to są różne produkty po prostu ze samym zdjęciem, czy może Karol tutaj dodawał duplikaty, tak żeby się optymalizować pod różne frazy. Nie jestem w stanie tego stwierdzić, ale wygląda na to, na przykład te dwa produkty różnią się tutaj rozmiarem, sto sześćdziesiąt na osiemdziesiąt, sto dwadzieścia na sześćdziesiąt, więc wygląda na to, że to są po prostu warianty, różne warianty tego samego produktu albo kilku różnych produktów, że to nie są duplikaty. Dobra. Więc jeżeli to nie są duplikaty, to rzuca mi się w oczy to, że mamy trochę chaos w tych nazwach. Mamy produkty, które się zaczynają od modelu. Mamy produkty, które się nazywają od słowa kluczowego. Materac do łóżeczka turystycznego. Mamy, mamy produkty, które się zaczynają od hasła materac premium i potem słowo kluczowe. Tutaj mamy materac, rozmiar i dopiero model. Więc trochę jest taki chaos, te, te wszystkie nazwy są na, na różne sposoby. To nie jest jakiś duży problem, bo dzięki temu właśnie mamy taką naturalną optymalizację pod różne frazy. Jeżeli ktoś szuka materac, rozmiar, no to zobaczy ten produkt, a jeżeli szuka materac do łóżeczka turystycznego, to zobaczy ten produkt. Spoko. Nie mam tutaj większych uwag co do tych nazw, ale no mam uwagi co do tych konwersji, no bo tutaj zobaczymy ten problem w praktyce. Jak sobie dodam do kolumn konwersję, na przykład konwersję, wartość konwersji i wartość konwersji przez koszt, bo chciałbym zobaczyć, które produkty się najfajniej sprzedawały, które nam dały największy R O A S, no i sobie to posortuję po konwersjach, no to widzę, że ten produkt miał jedenaście konwersji, o łącznej wartości czterdzieści, czterdzieści jeden i z R O A S-em tym hipotetycznym jeden przecinek trzydzieści cztery. No tylko że ja nie wiem, czy to jest jedenaście zakupów, czy to jest jedenaście produktów dodanych do koszyka, czy może sześć dodanych do koszyka, dwa rozpoczęcia płatności i jedna, jeden zakup. I tak samo ta wartość nie jest poprawna, więc i R O A S jest, nie jest poprawny, więc nie jestem w stanie nic powiedzieć o tym, które z tych produktów tak naprawdę sprzedają się najlepiej, które są moimi jakimiś um, bestsellerami i co ja bym chciał na tej podstawie dalej robić. No bo de facto w kampaniach produktowych operujemy najwięcej na tych danych o sprzedaży, więc chcemy na przykład produkty, które są bestsellerami, wyciągać do osobnej kampanii i dodać im dodatkowy osobny budżet, tak żeby one zawsze mogły, zawsze mogły się wyświetlać i generować nam tą sprzedaż. No tutaj nawet jeżeli sobie to zrobimy, to będziemy to robić na dane, danych, które są błędne, więc trudno cokolwiek o tej kampanii powiedzieć, zanim my nie uporządkujemy danych o konwersjach. Wróćmy do widoku wszystkich kampanii i przyjrzyjmy się tej kampanii tekstowej na bestsellery. Tutaj już tych grup reklam mamy więcej. OK. Tu mamy jakieś konkretne materace do konkretnych yy, modeli łóżeczek czy wózków. Tutaj mamy materace o konkretnym rozmiarze. OK, zobaczmy sobie słowa kluczowe, które tutaj mamy wewnątrz.
Ok, faktycznie, mamy sporo słów kluczowych w dopasowaniu przybliżonym. Mamy też takie w dopasowaniu do wyrażenia. Ok, Karol pisał o tym, że wcześniej były w dopasowaniu przybliżonym, a później było w dopasowaniu do wyrażenia. Tutaj widzę miks, więc pierwsze moje skojarzenie, uporządkowałbym to. Bo te słowa kluczowe w dopasowaniu przybliżonym, one mogą nam tutaj bardzo mocno bruździć i powodować bardzo dużo śmieciowych wyświetleń, na których nam nie zależy. Dobra. Mam też pewne wątpliwości co do niektórych z tych słów kluczowych, bo na przykład materac Chicco Baby Hug to jest super słowo kluczowe, ono nam tu konkretnie definiuje, że dana osoba szuka materaca do konkretnego modelu łóżeczka czy, czy wózka. Ale Chicco Baby Hug cztery w jednym, no to to akurat jest model łóżeczka czy leżaczka dla dzieci. I sam fakt, że osoba szuka tego leżaczka, jeszcze nie oznacza, że szuka materaca. Więc tutaj na te hasła związane z tym modelem, czy Chicco Next to Me, no to to mogą być po prostu, możemy to docierać do osób, które szukają łóżeczek, a nie szukają materacy. Okej, pewnie za tym stoi jakaś taka idea, że skoro ktoś szuka łóżeczka, no to szuka też materaca, ale nie wiem, czy chciałbym się w pierwszej kolejności reklamować tym osobom, gdzie widzimy, że przede wszystkim no to są trzy nasze najpopularniejsze słowa kluczowe, jeżeli chodzi o wyświetlenia i kliknięcia, nie? Dobra. Widać to od razu fajnie też po C T R-ze. Na te słowa kluczowe mamy C T R rzędu tam dwa, cztery, sześć procent, a na kolejne słowo kluczowe materace do łóżeczka mamy już szesnaście procent. No. Więc widać, że w momencie, kiedy wyświetlamy się na hasło związane z materacami do łóżeczek, a nie z samym łóżeczkiem, no to odbiorcy traktują to jako dużo bardziej trafioną do siebie reklamę i chętnie ją klikają. Dobra, wejdźmy sobie w wyszukiwane hasła i zobaczmy, czy te moje hipotezy mają pokrycie w wyszukiwanych hasłach, na które wyświetlają się reklamy. Tak, no przede wszystkim, jeżeli mamy to posortowane po wyświetleniach, no to najczęściej pokazują się reklamy na hasło Chicco Baby Hug cztery w jednym, czyli reklamy, czyli wyszukiwania faktycznie samego łóżeczka. Materac do Chicco Baby Hug to już jest dopiero trzecia pozycja. No i właśnie tu mamy dwa razy większy C T R niż na tych dwóch poprzednich. Te kolejne hasła już są w porządku. Materac do łóżeczka turystycznego, materac, materacyk i tak dalej. No to już jest spoko. No ale ponownie, jeżeli chcielibyśmy sobie porównać, jak te hasła dla nas działają, które generują nam konwersję, no to nie wiemy, bo nawet jak sobie posortujemy po konwersjach i zobaczymy, że ochraniacz na materac koło miał dziewięć konwersji, a materac do gondoli, do gondoli Cybex Priam miał pięć konwersji, no to my nie wiemy, czy to jest pięć konwersji sprzedaży, czy pięć konwersji dodania do koszyka. Nie pozwala nam to absolutnie na żadną optymalizację tej kampanii. Dobra, wiemy, że te dane, które zbieraliśmy, nie są do końca ok. One są zaburzone i nie jesteśmy w stanie dużo na, na, na ich podstawie powiedzieć. Ale to nie jest tak, że nie jesteśmy w stanie powiedzieć nic. Karol wspominał, że konwersję o zakupie zbiera od pierwszego grudnia, więc wyfiltrujmy sobie wszystkie dane od pierwszego grudnia i podzielę sobie jeszcze widok, posegmentuję względem działań powodujących konwersję.
Dobra, i mamy tych dwadzieścia konwersji o łącznej wartości siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. No i wiemy, że te siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć jako wartość konwersji to prawdopodobnie nie jest poprawna wartość. Ja spojrzałem na sklep Karola, przejrzałem artykuły, które na tym sklepie ma, no i taki średni artykuł, który, który na sklepie można kupić, to taka jest cena około powiedzmy stu złotych. Są droższe, są tańsze, ale tak mi się rzuciło w oczy, że mniej więcej stówka to jest taki średni, średni artykuł. Więc biorąc tą stówkę, mnożymy razy dwadzieścia konwersji zakupu, no to jest około dwa tysiące złotych zarobione. dwa tysiące złotych wartości konwersji podzielone przez czterysta czterdzieści złotych z hakiem kosztu daje nam to R O A S około cztery, cztery i pół, coś takiego. Ym, czy to jest dobry R O A S? Czy R O A S cztery i pół albo inaczej czterysta pięćdziesiąt procent, czy to jest dobra wartość? Trudno powiedzieć, nie ma takiego jed-, jednej konkretnej wartości, która nam mówi, że R O A S jest dobry albo R O A S jest zły. Wszystko zależy od marży na sklepie. No i tutaj ja od Karola wiem, średnia marża na jego sklepie to jest dziesięć procent. A jeśli znamy marżę, to minimalny R O A S, który musimy osiągnąć w kampaniach, żeby kampanie na siebie zarabiały, wynosi jeden przez marża. Jeżeli marża wynosi dziesięć procent, no to minimalny R O A S, który Karol musi osiągać w swoich kampaniach, żeby te kampanie dla niego zarabiały, no to jest jeden przez dziesięć procent, no to jest dziesięć. Jeżeli my tu mamy cztery i pół, a to jest takie oszacowanie moje, wiecie, bardzo szacunkowe, ale jeżeli to jest cztery i pół, czy to będzie cztery, czy to będzie pięć, czy to będzie pięć i pół, no to jest grubo poniżej dziesięciu. Więc na ten moment, nawet gdybyśmy zbierali te dane, no to prawdopodobnie okaże się, że te kampanie nie zarabiają na siebie i Karol na nich traci. Daleko jest mu do osiągnięcia tego celu, o którym pisał w mailu, czyli zdominowania innych kanałów sprzedaży, tak żeby ten sklep był głównym kanałem sprzedaży, a te pozostałe kanały, e, były dodatkowe. Co więc bym widział tutaj, co Karol może zrobić poza uporządkowaniem śledzenia danych, żeby te kampanie sprzedawały lepiej? Zacznę od tej kampanii tekstowej. Dla sklepu internetowego raczej chyba bym nie próbował kampanii na słowa kluczowe. Wykorzystałbym na początek kampanię tą z dynamicznymi reklamami tekstowymi. Czyli to jest ta kampania, w której podajemy zakres podstron, zakres kategorii produktów na naszym sklepie, a system sam dobiera, na jakie hasła, komu, gdzie i jak wyświetlać nasze reklamy. To jest dużo wygodniejsze i dużo bardziej elastyczne dla sklepów internetowych i ten typ kampanii różnie. Dla niektórych, dla niektórych sklepów działa bardzo dobrze, dla innych działa no, po prostu dobrze, dla jeszcze innych nie działa w ogóle, więc to jest do przetestowania. Na ten moment trudno nam powiedzieć faktycznie, jak te kampanie działały, no bo możemy tylko tak szacować sobie wyniki, ale być może jeżeli przełączymy typ kampanii na te dynamiczne reklamy, no to ta sprzedaż będzie większa. No oczywiście zakładam, że będziemy mieli poprawnie śledzone konwersje. Co do kampanii produktowej, no to to ustawienie wydaje się być ok. Mamy jakąś sprzedaż, mamy produkty ponazywane w różny sposób, nazwy produktów zawierają te słowa kluczowe, te hasła, na których nam zależy i mamy też w tej kampanii jakąś sprzedaż. Strategię mamy ustawioną na manualne C P C, co na początek jest jak najbardziej ok.
Patrzymy sobie na ostatnie około półtora tygodnia, więc tak, stawki faktycznie Karol pisał o tym, że spadły do około czterdziestu groszy, ale wciąż przy tych stawkach czterdziestu groszy mamy dwadzieścia procent utraty przez budżet, więc myślę, że można by tutaj się pokusić albo lekkie zwiększenie tego budżetu. Mamy w tej chwili trzydzieści sześć złotych dziennie, może nie wiem, do czterdziestu pięciu, coś takiego, e, oraz lekkie jeszcze obniżenie tej stawki. Stawka sama w sobie wydaje się być ok, trzydzieści osiem groszy co do tej, w porównaniu do tej stówki za średni artykuł wydaje się być ok. Myślę, że można tutaj zjechać, nie wiem, do trzydziestu trzech, może trzydziestu groszy i obserwować, co się będzie działo z naszą utratą przez budżet. Ale naszym celem jest przede wszystkim to, żeby w ciągu miesiąca dojść z tą kampanią do trzydziestu konwersji, em, zakupu. Jeżeli osiągniemy trzydzieści konwersji zakupu, to wtedy można włączyć strategię ustalania stawek na maksymalizację wartości konwersji albo nawet na docelowy R O A S później. Wtedy algorytm zacznie się skupiać na tych produktach i na tych wyświetleniach, które będą nam generować więcej konwersji. I być może to już wystarczy do tego, żeby ta kampania przekroczyła R O A S dziesięć i zaczęła dla nas fajnie sprzedawać. To jest naturalne, że ona przy tym matua-, przy tym manualnym C P C będzie miała ten R O A S troszeczkę gorszy, no bo my mamy jedne, jedną stałą stawkę na wszystkie wyświetlenia, zarówno te dochodowe, jak i te niedochodowe. Nie jest wykluczone, że my przy tym ustawieniu w pewnym momencie osiągniemy wysoki R O A S, ale na ten moment skupiłbym się przede wszystkim na śledzeniu poprawnych, e, wartości konwersji i optymalizacji pod to, żeby w pewnym momencie przełączyć się na tą maksymalizację wartości konwersji i obserwować, co się dzieje, co się stanie wtedy. I gdzieś tam docelowo ja wierzę, że Karol dojdzie do tego poziomu, gdzie te kampanie zaczną na siebie zarabiać. Ale jak widać, sam fakt tego, że mamy inne działające kanały, które nam generują sprzedaż, jak platforma Allegro, to wcale jeszcze nie znaczy, że kiedy przesiądziemy się na swój własny sklep, to sprzedaż będzie na pozio-, podobnym poziomie. Tutaj czeka nas bardzo dużo pracy. To tyle na dzisiaj. Jeżeli chciałbyś zobaczyć inny audyt innego sklepu, który przeprowadzałem, znajdziesz go tutaj.